Biblioteka Uniwersytetu Łódzkiego. Ja mam tutaj pytania, właściwie ogłoszenie do Pani od konserwacji. O, tak. Ponieważ BUW poszukuje konserwatora na etat, być może ktoś chciałby się przenieść do Łodzi, <laughs> więc gdyby była Pani tak miła, rozesłała wici. Wiem, że ogłoszenie pojawiało się kilkukrotnie. I mam pytania właściwie dwa do Pań z Politechniki Gdańskiej. O to, czy włączają Państwo do swoich projektów środowisko akademickie i jak to wygląda. I mam pytanie o program z NPRH, o które Panie ostatnio chyba, tak, najnowszy, które złożyły, jaki to jest temat i czy również włączyły Panie tutaj środowisko akademickie.
To może ja zacznę, a później dam koleżance, która odpowiadała za przygotowanie programu NPRH. Więc po pierwsze, czy włączamy do konserwacji i digitalizacji środowisko akademickie? Nie, dlatego że dotyczy to konserwacji i digitalizacji. I nie wiem, w jakim kontekście pani pyta, szczerze powiedziawszy.
Podczas kiedy my realizowaliśmy swój projekt, współpracowaliśmy z Instytutem Germanistyki i Uniwersytetem w Gießen. Również przygotowywaliśmy materiały promocyjne i nasz projekt zakończył się i wystawą stacjonarną, i mobilną, która będzie w Gießen teraz na przełomie roku, jak również katalogiem. Stąd moje pytanie, czy również, nie wiem, mają Państwo tutaj zamiar przynajmniej przy tym projekcie NPRH, bo tutaj chyba są takie wymagania, żeby realizować wspólnie ze środowiskiem akademickim. Stąd moje pytanie.
To tak, przy konserwacji i digitalizacji nie jest to obowiązkowe, ale oczywiście przy NPRH tak. Więc teraz poproszę Anię, aby powiedziała przede wszystkim o temacie naszego ostatniego projektu, no i właśnie w jaki sposób chcemy włączyć środowisko akademickie tutaj.
Anna Maria Lewacka, Biblioteka Politechniki Gdańskiej. Odpowiadając na to pytanie dotyczące ostatniego programu, nie społeczna odpowiedzialność nauki, tylko Narodowy Program Wspierania Humanistyki i kategoria Dziedzictwo Narodowe. Jak koleżanki wspomniały podczas prezentacji, część kolekcji, starej kolekcji, starego księgozbioru należało do Towarzystwa Przyrodniczego, które powstało na początku XVIII wieku w Gdańsku.
Ta kolekcja została rozproszona ze zrozumiałych względów, to znaczy towarzystwo przestało funkcjonować w 1939 roku, a księgozbiór został rozproszony. W latach 90. do Gdańska wróciła część tego księgozbioru, jest depozytem bremeńskim, tak zwanym depozytem bremeńskim. Część tego księgozbioru znajduje się w PAN, Bibliotece Gdańskiej, której dzisiaj no niestety przedstawiciel nie ma wśród nas. I ze względu na to, że w XVIII wieku, powiem ogólnie bardzo, na terenach Rzeczpospolitej nie funkcjonowało żadne inne towarzystwo przyrodnicze poza tym gdańskim, uznajemy i wielu badaczy z różnych dziedzin razem z nami, że ten księgozbiór, który po tym towarzystwie został, ma wyjątkowe znaczenie. I pani pyta teraz, odpowiadając na tę drugą część pytania dotyczącą środowiska akademickiego, grant, który napisaliśmy i o którym nie chciałabym mówić w czasie przeszłym, tylko <laughs> raczej teraźniejszym i aktualnym, ponieważ jest to bardzo świeża sprawa, konsoliduje badaczy z Uniwersytetu Jagiellońskiego, między innymi z Polskiej Akademii Nauk Gdańsk, no i nas, pracowników naukowych Biblioteki Politechniki Gdańskiej. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie, ale jakkolwiek, to znaczy chodzi mi o wynik tego konkursu, mamy nadzieję zrealizować temat, który brzmi Księgozbiór Towarzystwa Przyrodniczego w Gdańsku, Gdańskiego Towarzystwa Przyrodniczego w świetle tego, co się zachowało i tego, o czym wiemy, co jest na świecie i co mamy zamiar w przyszłości też przebadać. Czy odpowiedziałam na pytanie? Ale jeżeli jestem przy głosie, <laughs> to ja chciałabym zadać dwa pytania. Jedno dotyczące poprzedniej sesji, to znaczy chciałam zapytać panią o może nie znaki, nie ekslibrisy Pruchnickiego, których pokazała pani nam bardzo dużo, ale chciałabym zapytać o księgozbiór i charakter księgozbioru, który jest pani znany, czy on wykracza poza teologię, poza kwestie reformy, kontrreformacji, czy są tam też kwestie artystyczne albo może kwestie antyczne, tematy antyczne.
Księgozbiór Pruchnickiego był zdecydowany na rozwoje, na kształcenie duchownej młodzieży i ma taki charakter teologiczno-filosofski skierowany. Przez to jest i antyki, przez to jest i dzieła prawnicze, Prawo musieli uczyć i wszystko, co, bo on podarował duchownej seminarię w Kamieńcu Podolskim, ma dużo książek i to ona część tam jest znajduje, część w uniwersytecie, bo to było prezentowane do kolegii jezuitów i część do biblioteki katedralnej, a tam przy niej też była szkolka. No i dalej część została w Krakowie, jak był kanonikiem krakowskim. No, tak.
Część w Rzymie, kiedy podróżował do Rzymu.
No, ma duży księgozbiór i jego дуже ciężko tak do kupy zbadać, gdzie wszystkie części, bo jest nawet w bibliotece Wernackiego. Jakim czynem tutaj trafiło, ja jeszcze nie wiem. I jestem i w Charkowie.
Dziękuję bardzo. I pytanie do pani z Uniwersytetu Warszawskiego, jeżeli chodzi o edukację konserwatorską młodzieży, przepraszam.
Tak, słucham.
Tyle fascynujących referatów, ciekawych, tylu przedstawicieli różnych dziedzin, najmocniej przepraszam. Chciałabym zapytać bardzo prosto i mam nadzieję, że nie prostacko, ale czy w tym programie studiów tak szeroko zakrojonym od strony konserwatorskiej, od strony, nie chcę powiedzieć technicznej, ale na pewno manualnej, wymagającej tego wszystkiego, o czym pani opowiadała, czy bierzecie Państwo pod uwagę przygotowanie humanistyczne, teoretyczne? Czy studenci wiedzą, mówiąc dosadnie, z jakimi obiektami, z czym mają do czynienia i czy w tym programie studiów przewidziane są cykle wykładów, zajęć z bibliotekoznawstwa, z historii książki, z edytorstwa, takie powiedziałabym podstawy podstaw.
To jest. Tak, oczywiście takie zajęcia również są w programie studiów. Dlatego między innymi studenci konserwację rozpoczynają dopiero na trzecim roku, ponieważ te pierwsze 2 lata studiów mają na celu przygotować ich nie tylko manualnie, ale również pod względem merytorycznym do tego, co ich czeka. No, to jest duże wyzwanie, wielka odpowiedzialność, ale oni na trzecim roku już mogą bezpiecznie obcować z tymi obiektami i no, są przygotowani odpowiednio tak, że nie ma w ogóle żadnego zagrożenia, <laughs> jakby co mają świadomość, co robią i z czym pracują.
Dziękuję bardzo.
O, to jest jeszcze chciałam wam pytanie zadać tej wspaniałej panience. Wy się zajmuje się konserwacją bloków książkowych, żeby szycia to ochronić. A czy jest wschodnia tradycja, kiedy bez sznurów, a jestem bezpośrednio takim łańcuchem szyte jak grecka tradycja, to też te wschodnie,
Też. Tak. Takie obiekty również u nas.
arabskie tradycje też i kapitalki.
Tak, tak. Tak.
O, bardzo miło.
<laughs> Nawet był kodeks etiopski niedawno u nas.
No, o, to bardzo świetnie.
Też.
To bo ja też mała wykłady w Akademii Drukarstwa przez 15 lat wykładała tę dyscyplinę restauracji oprawy.
Bardzo, bardzo Państwu dziękuję za wszystkie głosy i tutaj cieszę się, że na ASP w Warszawie jest historia książki, bo wydaje mi się, że na większości uniwersytetów niestety już się o tym nie mówi.
To znaczy, <clears throat> właśnie może ja dopowiem, w BUW-ie mają po prostu te zajęcia. To znaczy studenci, przyjęliśmy w gabinecie starych druków, że ponieważ nasze książki wychodzą na zewnątrz, ponieważ studenci konserwacji mają liczne pytania, tutaj a propos właśnie i dotyczące historii książki i w ogóle spojrzenia takiego troszeczkę innego, to u nas doktor Joanna Milewska-Kozłowska prowadzi po prostu semestralne zajęcia z historii książki, z takiego warsztatu starodrucznika dla studentów. Zresztą ta współpraca jest wspaniała, to są świetni studenci i nasza koleżanka też bardzo jest zadowolona z tej współpracy, bo wymiana jest obustronna i są ich ciekawe pytania i dobre, i dogłębne, i te zajęcia są potrzebne bardzo, także liczymy, że rektor będzie chciał dofinansować je w kolejnych latach, bo jest coraz gorzej. No.
Cieszymy się, że dla obu stron satysfakcjonują. Nie zepsułam, dobrze. <laughs> Szanowni Państwo, ja wiem, że jeszcze byśmy długo dyskutowali. Dziękuję Państwu za ten dzisiejszy dzień. Za chwilę udajemy się do klasztoru karmelitów.